Rozwiąż nierówność. Najpierw ją sobie przepiszmy. Mamy tak, dwadzieścia x jest większe bądź równe cztery x kwadrat dodać dwadzieścia cztery. Czyli widać, że będzie to nierówność kwadratowa, bo najwyższą potęgą x jest potęga druga. Czyli my ten wyraz z x, właściwie wszystkie, tak, wyrazy z prawej strony przeniesiemy na stronę lewą, tak żeby po prawej zostało tylko zero. Czyli będziemy mieli tak, najpierw kwadrat, czyli minus cztery x kwadrat, teraz wyraz z x, czyli plus dwadzieścia x i odjąć dwadzieścia cztery, jest to większe bądź równe zero. No i w takiej postaci już możemy rozwiązywać sobie naszą nierówność. Na początek może ja obie strony podzielę przez cztery, to będę miała mniejsze liczby. Czyli tutaj mi zostanie minus x kwadrat, dodać pięć x, odjąć sześć, jest to większe bądź równe zero. No i wyznaczam deltę, czyli zapiszę sobie tak, że a jest równe minus jeden, b jest równe pięć, a c minus sześć. Czyli delta to b kwadrat, odjąć cztery razy a razy c, czyli mamy b kwadrat pięć do kwadratu, odjąć cztery razy a, czyli razy minus jeden i razy c, czyli razy minus sześć. Czyli delta to dwadzieścia pięć, minus razy minus to jest plus i plus razy minus da nam minus. I cztery razy jeden to cztery, cztery razy sześć dwadzieścia cztery, więc delta jest równa jeden. Skoro mamy wyznaczoną deltę, no to widzimy, że delta jest dodatnia, czyli od razu z boku obliczymy sobie pierwiastek z delty, to będzie pierwiastek z jednego, czyli jeden. I skoro wiemy jednocześnie, że delta jest dodatnia, to znaczy, że będą dwa miejsca zerowe, x jeden oraz x dwa, czyli mam tutaj minus b odjąć pierwiastek z delty przez dwa a, a tutaj minus b dodać pierwiastek z delty podzielić przez dwa a. Minus b to będzie minus pięć, odjąć pierwiastek z delty, czyli jeden, podzielić przez dwa razy a, dwa razy minus jeden to minus dwa. Czyli mamy minus sześć, podzielić przez minus dwa, a więc trzy, a tutaj minus pięć dodać jeden, podzielić przez minus dwa, czyli minus cztery podzielić przez minus dwa to po prostu będzie dwa. Czyli to będą dwa miejsca zerowe i je zaznaczamy sobie na osi liczbowej, czyli mamy dwójkę oraz trójkę, dwa oraz trzy. No i patrzymy na kierunek ramion. Ponieważ a jest ujemne, to oznacza, że ramiona będą skierowane do dołu i bierzemy pod uwagę to, co będzie większe bądź równe, czyli tą część powyżej osi x-ów. I naszym rozwiązaniem będzie przedział od dwóch do trzech. Jest to przedział obustronnie domknięty.